Zapraszam na kurs maturalny w w w kropka piotr ciupak kropka p l. Równanie x kwadrat plus sześć x plus dziewięć równa się minus jeden. No i pytanie, ile ma pierwiastków? Pierwiastki i rozwiązania to jest to samo. W takim przypadku najlepiej przerzućmy sobie wszystko na jedną stronę, czyli tak, żebyśmy mieli powiedzmy x kwadrat plus sześć x plus dziewięć i tę minus jedynkę przerzucamy na lewą stronę i zmieniamy znak, czyli będzie plus jeden równa się zero, czyli mamy x kwadrat plus sześć x plus dziesięć równa się zero. No i teraz o liczbie pierwiastków co nam mówi delta, prawda? Bo to jest równanie kwadratowe, czyli ona decyduje o tym, ile jest pierwiastków. Jeśli delta jest większa od zera, z tego wniosek, że są dwa miejsca zerowe, czyli dwa pierwiastki, bo miejsca zerowe, pierwiastki to to samo. Jeśli delta jest zerem, to mamy jedno miejsce zerowe, a jeśli delta jest ujemna, to z tego wniosek, że mamy zero miejsc zerowych. To sprawdzamy deltę. Czyli u nas delta to jest b kwadrat minus cztery a c. Przypominam, a to jest to, co stoi przy x kwadrat, b to jest to, co stoi przy x, tu jest nasze b, a c to jest ten wyraz wolny, czyli dziesiątka. Czyli nasza delta b kwadrat, czyli sześć do kwadratu, odjąć cztery razy jeden razy dziesięć. sześć do kwadratu to jest trzydzieści sześć, odjąć czterdzieści, to mamy minus cztery. Nasza delta to jest minus cztery, czyli delta jest mniejsza od zera. Jeśli delta jest mniejsza od zera, to z tego wniosek, że jest zero miejsc zerowych, czyli nie ma pierwiastków, odpowiedź D.